Dzień dobry, witam. Bartosz Zieliński z tej strony epraktyk.pl, SpaSauna.pl. Proszę Państwa, dzisiaj chciałbym Państwu zaprezentować w zasadzie jeden produkt, ale w tym jednym produkcie mieszczą się nasze dwa, jedne z najpopularniejszych generalnie produktów. Jest to, tak jak tu widać na załączonym obrazku, sauna ogrodowa Finlandia z piecem na kamienie 9 kW elektrycznym i z piękną, jak widać na załączonym obrazku, również panoramiczną szybą hartowaną, lekko, lekko przyciemnianą. A więc jeśli Państwo mają piękne widoki, to się będzie niesamowicie prezentować. Jak Pan może wejść do środka, pokazać jeszcze, jak to wygląda. To jest generalnie na 4-6 osób, w zależności jak duże są te <laughs> osoby, prawda? Oświetlenie znajduje się pod ławką, jest to bardzo delikatne oświetlenie. I tak to mniej więcej wygląda. Otworzę jeszcze. Drugi produkt to nasza wanna z hydromasażem. Wanna ogrodowa zewnętrzna. Proszę Państwa, wanna na 6 osób, tak jak tu widzimy, z jedną leżanką i 5 miejsc siedzących. Jest to kwadrat 2 metry na 2 metry. Sterowanie producenta amerykańskiego Balboa TP400. Tutaj znajduje się filtr i jest to sterowane prądem jednofazowym. Najlepiej trzeba przygotować, no pasuje przygotować, proszę Państwa, ten prąd, ten kabel 3 razy 2,5 jest ok, ale najlepiej by było, jakby był troszkę grubszy. Mamy wtedy większe jakby bezpieczeństwo, prawda, w użytkowaniu. Więc proszę Państwa, te dwa produkty prezentujemy Państwu. Cena, jak i dokładna specyfikacja techniczna znajduje się na stronie internetowej spasauna.pl. Zestaw nazywa się Yellowstone. Ja Państwu bardzo dziękuję dzisiaj za uwagę. Pozdrawiam i życzę miłego, pięknego dnia. Do widzenia.